Stowarzyszenie Arka Ocalenia.
Nabożeństwo marcowe, ku czci świętego Józefa. Miesiąc marzec tradycyjnie poświęcony jest świętemu Józefowi. Nabożeństwo do świętego Józefa zaczęło się rozwijać w trzecim lub czwartym wieku, jednak w modlitewniku Pieta można znaleźć modlitwę do opiekuna Jezusa datowaną na rok pięćdziesiąty. Ta modlitwa została odnaleziona w pięćdziesiątym roku po Chrystusie. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku papież przesłał jej tekst cesarzowi Karolowi, który wyruszał na bitwę. Każdy, kto przeczyta tę modlitwę, usłyszy ją lub będzie ją miał przy sobie, nie umrze nagłą śmiercią ani nie utonie, trucizna na niego nie podziała ani nie wpadnie w ręce wrogów, ani nie zginie w ogniu, ani nie zostanie pokonany w walce. Odmawiaj tę modlitwę rano, przez dziewięć kolejnych dni, w takiej intencji, w jakiej chcesz. Nigdy nie słyszano, by ta modlitwa zawiodła. Jednak by ta modlitwa do świętego Józefa faktycznie była skuteczna i nie zawiodła, trzeba spełnić jeden ważny warunek, musimy w niej prosić o faktyczne duchowe dobro dla siebie bądź dla osób, które powierzamy Bogu za wstawiennictwem Józefa. O, święty Józefie, którego opieka przed tronem Boga jest tak wspaniała, mocna i natychmiastowa, powierzam Ci wszystkie moje sprawy i pragnienia. O, święty Józefie, pomóż mi przez Twoje potężne wstawiennictwo i wyproś mi u Twojego boskiego Syna wszelkie duchowe błogosławieństwa, żebym poddany Twojej niebiańskiej mocy mógł złożyć moje dziękczynienie i hołd najbardziej kochającemu ze wszystkich ojców. O, święty Józefie, nigdy nie zmęczę się kontemplowaniem Ciebie, a w Twoich ramionach zasypia Jezus. Nie ośmielę się zbliżyć do Ciebie, kiedy On spoczywa na Twoim sercu. Uściskaj go mocno w moim imieniu, ucałuj jego drogocenną głowę i poproś go, by odwzajemnił ten pocałunek, kiedy będę wydawał moje ostatnie tchnienie. Święty Józefie, patronie odchodzących dusz, módl się za mnie. Amen. Cała Polska modli się z nami, przyłącz się do nas.
Szczególne łaski, które można wyprosić za wstawiennictwem świętego Józefa. jeden. Za przyczyną świętego Józefa można otrzymać cnotę czystości i zwyciężać niebezpieczeństwa pokus zmysłowości. dwa. Przez niego można dostąpić potężnej łaski wyzbycia się stanu grzechu i pojednania z Bogiem. trzy. Za jego przyczyną można uzyskać łaskę Maryi i prawdziwe do niej nabożeństwo. cztery. Przez niego możemy dostąpić łaski szczęśliwej śmierci i opieki przeciw szatanowi w godzinę śmierci.
pięć. Złe duchy drżą, gdy słyszą imię Józefa. sześć. Dzięki niemu można uzyskać zdrowie ciała i pomoc w różnych potrzebach. siedem. Za jego przyczyną rodziny otrzymują błogosławieństwo potomstwa. Akt poświęcenia się świętemu Józefowi. Święty Józefie, mój najmilszy Ojcze, po Jezusie i Maryi najdroższy mojemu sercu, Tobie się powierzam i oddaję, jak powierzyli się Twej opiece Boży Syn i Jego przeczysta Matka. Przyjmij mnie za swoje dziecko, bo ja na całe życie obieram Cię za Ojca, opiekuna, obrońcę i przewodnika mej duszy. O mój najlepszy Ojcze, święty Józefie, prowadź mnie prostą drogą do Jezusa i Maryi. Naucz mnie kochać wszystkich czystą miłością i być gotowym do poświęceń dla bliźnich. Naucz walczyć z pokusami ciała, świata i szatana i znosić w cichości każdy krzyż, jaki mnie spotka. Naucz pokory i posłuszeństwa woli Bożej. O najdroższy święty Józefie, bądź piastunem mej duszy, odkupionej krwią Chrystusa. Czuwaj nade mną, jak strzegłeś dzieciątka Jezus, a ja Ci przyrzekam wierność, miłość i całkowite posłuszeństwo, bo ufam, że za Twym wstawiennictwem będę zbawiony. Nie patrz na moją nędzę, ale dla miłości Jezusa i Maryi przyjmij mnie pod swą ojcowską opiekę. Amen. Wszystkim modlącym się z nami składamy Bóg zapłać. Stowarzyszenie Arka Ocalenia.